Cześć, witam z gestem. Jacek jestem, witam na moim kanale, gdzie zobaczysz, nauczysz się, odkryjesz, jak edytować, jak edytować, jak, jak filmy montować w DaVinci Resolve, w programie, który jest darmowy. W sumie w wersji darmowej ma możliwości programu komercyjnego. Oczywiście jest wersja komercyjna, którą można kupić i nawet dosyć niedrogo, ale my wszystko robimy w DaVinci Resolve w wersji darmowej, bo jak się okazuje, ma niesamowitą moc, niesamowitą jakość i niesamowite możliwości. Jeśli jest tu pierwszy raz, no to po prostu zobacz, rozglądnij się, może znajdziesz coś dla siebie. Dzisiaj będzie o DaVinci Resolve i o filmach trzysta sześćdziesiąt, jak taki film z, z kamery trzysta sześćdziesiąt wpakować do naszego DaVinciego, no bo normalnie się nie da. Jak nagrasz na przykład w Insta trzysta sześćdziesiąt jeden, dwa, no to wrzucisz go do DaVinci, no a on no, nie przyjmie tego. Więc musimy to jakoś wyedytować. Najprościej jest wrzucić go do programu Insta Studio i po prostu wyeksportować i w sumie można powiedzieć gotowe. Ale przy okazji, jak już jesteśmy w tym Insta trzysta sześćdziesiąt, pokażę Wam, jak można w prosty sposób edytować w tym programie, który jest dosyć intuicyjny i ma nawet dosyć fajne możliwości. Bo jak zauważyłem, w, na polskich stronach YouTube nie ma nic o tym, o tym programie, a jak ktoś pierwszy raz go tworzy, to może się pogubić w gąszczu jego właściwości, gdzie tak naprawdę nie ma gąszcza właściwości, wystarczy parę tylko wskazówek i będziesz robił fajne filmiki w tym programiku. Nie musisz męczyć się, <laughs> męczyć się, zagłębiać się w, w dokładność edycji, w fajne efekty, jakie można zrobić w DaVinci. Tutaj też można zrobić bardzo fajne. Po wyeksportowaniu z tego programu można program, można ten film, materiał wrzucić do DaVinci Resolve. Tu są dwie możliwości eksportu: płaski i w trzysta sześćdziesiąt, gdzie można za pomocą pluginu Insta trzysta sześćdziesiąt, który tutaj jest film, który zrobiłem pół roku temu, może trochę wcześniej, jest jak go ściągnąć ze strony Insta, jak go wrzucić do, do DaVinci i jak go używać. Więc tutaj to będzie pomocne, więc zachęcam do powtórki do tego filmu. Jeśli tam coś będzie niezrozumiałe, napisz pod filmikiem, a ja zrobię może lepszy tutorial, albo który jakby uzupełni brakujące tam efekty. Więc nie przedłużając, zaczynamy przygodę z, z eksportem filmów trzysta sześćdziesiąt w obróbce, bo w sumie tak naprawdę w DaVinci będzie się podobnie obrabiało, tylko to nie będzie już tak intuicyjne, natomiast będzie bardziej dokładne, bardziej wyrafinowane i będzie można zrobić dużo fajniejsze efekty. Natomiast w tym programie wystarczająco jest, żeby zrobić, żeby pokazać znajomym i żeby cieszyć się fajnymi efektami trzysta, kamery trzysta sześćdziesiąt, bo naprawdę jest to fenomenalne. Ma pewne plusy, ma pewne minusy, ale jak jeśli chodzi o fun, to ma same plusy. Więc zapraszam do oglądania. Hej!
Zaczynamy. Masz już nagrany film w trzysta sześćdziesiąt, chcesz sobie go wyedytować w programie Insta. Przy okazji, yy, przy okazji tego jakby, jakby porady do DaVinci Resolve pokażę szybko, jak, jak wyedytować film w tym programie, ponieważ zauważyłem, że nie ma po polsku takiego czegoś, więc tą lukę uzupełnię. Jeśli nie lubisz angielskiego lub nie umiesz, lub wolisz polski, to ci się przyda. Więc tak, żeby mam już otwarty program, link będzie w opisie, gdzie ściągnąć. Mogę dać open lub ten krzyżyk, lub normalnie open. Więc klikam sobie ten krzyżyk, wybieram pliki, które sobie chcę edytować, open, szybko mi się renderuje, renderuje, instaluje i mam trzy pliki. Akurat z mojego wyjazdu. Tu jest wyjazd nocny, przy okazji będzie jak, jak się to, jak to nagrywa w nocy i dzienny, jak to nagrywa w dzień. Szybko opis. Tutaj są jakby intuicyjne, te, tego raczej nie będziesz używał, tylko tak przelecę szybko. Tu jest otwórz, zamknij, tu jest wyedytuj, jakiś tam i tak dalej. Play, to tu są te przyciski u dołu. Tutaj język nie ma polskiego, tu może być ciekawe, ponieważ tutaj wykrywa nam kartę i, i dobiera parametry do ustawień. Ja akurat mam kartę, która obsługuje C U D A i no i tu, to mi wykrył, więc tu nie będę omawiał. Gdyby coś, można sobie poprzestawiać, gdyby coś nie działało tak jak trzeba. Okna, no to można sobie wyłączać, włączać. Myślę, że to co jest, to jest w sam raz, więc tutaj nie ma co zmieniać. No i tyle. Teraz tak. Zajmiemy się w pierwszej kolejności linią tą. Tutaj podobnie jak w programach do edycji filmów mamy play, mamy do końca, do początku i odwrotnie. Tu nam pokazuje, gdzie jesteśmy. Tutaj jak mamy jakiś ciekawy kawałek, nie ma ciekawego, to jest fajne w, w trzysta sześćdziesiąt, że można sobie obracać dookoła. Przypuśćmy, ten odcinek jest fajny, więc przypuśćmy tutaj sobie daję odtąd wytnij, dotąd wytnij. I mamy tylko ten kawałek. Możemy sobie wyrenderować w tym miejscu. Tu mamy render i tak samo mamy gdzieś tutaj na obrazku mamy tak samo eksport. Tutaj daję render, jak już mam ten kawałek. Teraz czy chcę w płaski, czy chcę trzysta sześćdziesiąt. Gdybym chciał w DaVinci Resolve trzysta sześćdziesiąt obrabiać dokładnie, bo tutaj jest możliwość, za chwilę pokażę, że jest możliwość dosyć, dosyć fajnej obróbki, natomiast w DaVinci Resolve to można zrobić ekstra, czyli cycuś. Tutaj gdzie mi ma to nagrać, mam tutaj sobie zmienię na F Insta trzysta sześćdziesiąt, wybierz folder. Mogę sobie zmienić nazwę test jeden, w jakiej rozdzielczości, w jakim formacie. Tu wybieram dwieście sześćdziesiąt cztery, H dwieście sześćdziesiąt cztery, dwieście sześćdziesiąt pięć jest lepszy, ale nie wszystkie procesory go obsługują. Jak masz Macintosha nowego, to powinno być ok. No i tutaj eksport i mi eksportuje. Tutaj pokazywa-, pokazane jest, że w tym momencie eksportuję. Tu pod spodem mam też postęp. I to jest fajne, że przy eksporcie, przypomnij się, w DaVinci Resolve masz eksport, nic nie możesz zrobić, a tutaj możesz sobie dalej eksportować. To sobie rozciągnę. Jak edytujemy filmy trzysta sześćdziesiąt? Tak jak tutaj żeśmy zobaczyli, przypuśćmy, tu jedzie nasz snowboardzista i teraz chciałbym, żeby było widać, co on widzi z tyłu, czyli tam. No to mogę sobie zrobić tak, albo tutaj przekręcić i mam to, co z tyłu, lub tutaj mam przełączanie widoków. Przedni, tylni. Można do czegoś użyć. Tu przy okazji mam stabilizację, o tym wspomnę później. Ale załóżmy, że nasz snowboardzista sobie tutaj jedzie. To jest, to jest widok z tyłu. I teraz chcę, żeby mi się kamera przekręciła do przodu, więc wykorzystuję keyframe'y, podobnie jak w DaVinci Resolve. Jeśli masz, edytowałeś w jakimś programie w DaVinci Resolve Adobe Premiere, więc nie będziesz miał z tym problemów. Jeśli nie, to patrz, co robię. To jest takie coś, co ustala miejsce, gdzie patrzy kamera w danym momencie. Zaznaczam plusik. Tu mogę sobie regulować lub oddalać, ale ja tego nie chcę. Klikam tutaj, klikam ponownie plusik i chcę, żeby mi obróciła się kamera dookoła. Oczywiście można wykorzystać te suwaki. Dla mnie jest bardziej intuicyjne w ten sposób myszką. I sobie tutaj go przekręcam. I jak to wygląda? Proszę zobaczyć. Przekręcam mi i pokazuję snowboardzistę tak, jak chciałem. Dobra. Co to jeszcze ciekawego jest? Możemy jeszcze zrobić tak, jeśli yy, przypuśćmy, chcę zrobić, żeby to było, przejście było dłuższe, po prostu chwytam sobie i, i przesuwam. Teraz jeśli kliknę tutaj w środek, w tym miejscu, pojawi nam się taka linia i możemy zrobić różnego typu przejście. Wejście, wyjście, wyjście, wejście, wejście, wyjście, wyjście, wejście. To, to jest fajne, bo to tak kamera nadjeżdża i wyjeżdża. To to użyjemy, zobaczymy, jak to wyszło.
Spróbujemy trochę troszkę, teraz w tył z powrotem i tutaj. Dobra, mamy już sterowanie keyframe'ami. Tutaj oczywiście sobie poćwiczysz, zrobisz jak chcesz. Fajna opcja jest taka. Patrzcie, tu nam, załóżmy, że chcemy śledzić naszego snowboardzistę. Tu nam uciekł. Gdzie on jest? Tutaj. O, ucieka nam z kadru, nie? A tego nie chcemy. Chcemy, żeby nam go, śle-, go śledziła kamera, więc sobie ustawiam. Biorę sobie tego tracka i podobnie jak w DaVinci Resolve czy w innym programie zaznaczam obszar, który ma śledzić. Klikam Start Tracker, Tracking i proszę bardzo, on nam go śledzi. Nie musimy kamerą regulować, nie musimy robić keyframe'ów, po prostu śledzi nam cały czas naszego, nasz obiekt, czyli w tym wypadku naszego snowboardzistę. No wystarczy. Robi to zresztą w sumie bardzo dobrze. Stop tracking i proszę bardzo, nie musimy nic zrobić. Super, super sprawa. Może dowolny obiekt nam robić. Teraz przypuśćmy, żeby to usunąć, klikamy w to i, i delete usunięte. Weźmy teraz drugi filmik. I teraz zobacz. Mamy gościa, który sobie tu zasuwa i chciałbym to miejsce zwolnić. Oczywiście nic prostszego. Klikam tutaj. Klikam teraz tego, tego pierona, pioruna i takie się nam coś otworzyło. Odjeżdżam tyle, ile chcę i tu ustawiam sobie szybkość, na przykład chcę zwolnić cztery razy. Proszę bardzo, zwolniony. Jedynym minusem jest to, że przy zwolnieniu albo przy, lub przyspie-, przy przyspieszeniu yy, nie ma głosu. No, takie buty. Taki minus tego programu. Oczywiście tu możemy przyspieszyć. Jest przyspieszony. Yy, dobra, mamy to, to, to. Tutaj jest rozmycie filmowe, takim jakby tło się rozmywa. Mamy postać, która jest stabilna, a, a, a się rozmywa niebo, yy, yy, tło. Czyli zaznaczamy tutaj, zaznaczamy tutaj i to jest nieaktywne w tym Więc nie zrobimy, musimy wziąć inny film. Tutaj mam film, który jest nagrany. Tutaj mamy ustawienie filmu. Pokazane jest, w jakiej rozdzielczości, ile F P S-ów i jaki bitrate. Tu możemy zrobić ten blur, tylko czy tam jest, czy to jest jakoś, jakaś jazda jest tutaj, nie? Zobacz, przy tej rozdzielczości jest całkiem inny. Przy tej rozdzielczości mam takie coś, że tu mam y, linię i też mogę sobie tutaj kliknąć i zmieniać sobie szybkość. Y, tutaj mamy takie coś, czyli rozmycie. Jak to działa? Weźmy sobie bez rozmycia. I teraz sobie możemy dać tutaj rozmycie. Tu fajnie nam ten śnieżek rozmywa. Dobra. Jak już tu jestem, to teraz jeszcze omówimy te trzy rzeczy. Tutaj mamy tak, jak chcemy, jak chcemy przypuśćmy dać na Instagrama, bo tu jeszcze omówię to ucięcie tutaj. To jest też ważne, jak to, jak to ustawić, żeby tego... Znaczy, tu akurat kamerę ustawiłem tak. Normalnie jest ustawiona prostopadle i mogę u, u, nagrywać jak chcę. Tutaj chciałem sobie zobaczyć, jak to wygląda, jak kamera będzie w ten sposób. Więc tak, tutaj mamy rozdzielczość, to proste, to jest na jakiegoś Instagrama lub Facebooka. Tutaj mamy pionową na tego, jak się nazywa, te, te szybkie nagrania na YouTube'a, YouTube. Dobra, tutaj jest co? Normalny też filmowy. Tutaj jest też na jakiegoś Instagrama. A tu już jest panoramiczny, jak chcemy więcej uchwycić. Albo jeśli mamy telewizor panoramiczny. Wrócę do, do tego ustawienia. Tutaj po prostu robimy zdjęcie, pach. I można go gdzieś zapisać. Szybciutko, fajne. No i tu jest full screen, full screen na, na cały ekran. Jeszcze omówię tutaj te z boku. Tutaj jest stabilizacja. Tak jest ze stabilizacją. A teraz to samo bez stabilizacji. Już mi uciekło. Czasami bez stabilizacji fajnie wygląda do niektórych ujęć, żeby taką grozę zrobić. No tu już troszkę, troszkę tłucze, prawda?
Dobra. Tutaj właśnie mamy to, bo jakby nagrywanie w trzysta sześćdziesiąt tak naprawdę nagrywane jest z dwóch lub więcej kamer i dopiero program to łączy. Tutaj jest takie zdjęcie, jak to wygląda, takie coś, czyli są takie dwa kółka i to wszystko musi połączyć. I teraz tu mamy różne połączenia, większe, mniejsze, tu jaka znikło. Po prostu musisz dostosować, w zależności do jaki masz kij, jak, jaką masz kamerę, musisz to dostosować sobie do własnych potrzeb. Tutaj można zaokrąglać. Dobra, teraz co tu mamy? Tutaj mamy, jak, jakbyś sobie nagrywał pod wodą lub w jakichś warunkach różnych, można sobie kolorystykę zmienić na inną. Tu akurat niewiele widać różnicy, ale to jest do, do zdjęć podwodnych. Tutaj można sobie umieścić logo. Teraz tak, tu mamy logo, możemy przypiąć sobie logo, możemy go powiększyć, nie możemy przekręcić. No i tu mamy różne ustawienia, w góra, dół, lewa, prawa, to nie będę pokazywał. Tu jest ciekawostka, to jest fajne, bo możemy tworzyć kilka projektów. Na przykład sobie wezmę, załóżmy, że to się mi podoba, ja będę z tym logiem, wycinam to i to. Mam tą jazdę i teraz chcę sobie w innych miejscach jeszcze powycinać, a w, no nie ma jakiejś możliwości, więc tworzę sobie drugi projekt. Mam drugi projekt i mogę sobie wyciąć całkiem inne miejsce. Załóżmy, że to, pach. I do tego miejsca, pach. I mam już dwa. I jeszcze, jeszcze fajna rzecz, możemy sobie dodawać te wycięte kawałki do, do, do eksportu. Czyli klikam sobie tutaj. Tutaj raczej nie muszę ustawiać, jak już ustawiłem raz. Daję kolor i, i kasowanie rozmyć i daję dodaj do kolejki. I teraz tutaj w, tutaj w kolejce mam, on mi się pododaje. Teraz biorę sobie następny projekt, tym pierwszym, dodaj do kolejki, do, do, dodane do kolejki. Teraz jak już mam, nie muszę cały czas co chwilkę renderować, jak już mam gotowe, zaznaczam i eksport. Uch. Mogę w ten sposób lub który mi się renderuje, lub oczywiście w ten sposób, lub tutaj w, w menu plik. Czy wszystko pokazałem? Prawie wszystko. I teraz, aha, jeszcze jedno. Jak renderujemy, możemy wyrenderować właśnie płasko lub w trzysta sześćdziesiąt. I w, jeśli wyrenderujemy w trzysta sześćdziesiąt taki materiał jak mamy, mamy, możemy obrabiać sobie, edytować w DaVinci Resolve, ściągając oczywiście plugin, plugina z, ze strony Insta. Tutaj jest film, zresztą na początku też mówiłem, jest film, o którym, w którym pokazałem, jak ściągnąć, jak zainstalować tą, tego plugina w DaVinci Resolve. Wtedy, jak już to masz w DaVinci Resolve i sobie ściągasz, masz wyeksportowany film w trzysta sześćdziesiąt, możesz tam robić dosłownie cuda. Możesz, no masz większą kontrolę niż tutaj. Tu jest oczywiście jest bardzo fajne, można też robić, bardzo szybko można zrobić filmik, który mogę pokazać znajomym lub wyeksportować na, na, no, na jakiś portal. Oczywiście można też, też ten program działa w, na komórce, więc można sobie na komórkę ściągnąć i od razu w, w czasie rzeczywistym, na przykład wyjeżdżając kolejką na, na górę, na stok w moim wypadku, można sobie wyedytować i wysłać na portal, na Instagrama czy gdzieś. Teraz tak, jak już to mamy wyeksportowane, po prostu bierzemy sobie filmik do DaVinci Resolve. Normalnie z kamerki Insta trzysta sześćdziesiąt nie możesz wpakować sobie pliku do DaVinciego. Zobacz, to jest z tutorialu ten filmik w dzień, który nakręciłem. Jest zakaz wjazdu, droga jednokierunkowa, nie puści nas. Natomiast tutaj to jest ten pierwszy, tak zrobiłem taki krótki teścik, test jeden. Po wyrenderowaniu w trzysta sześćdziesiąt wszystko działa. I teraz dołączam, jeśli użyję efektu Reframe trzysta sześćdziesiąt, do którego link jest pod, pod filmem, wszystko się, wszystko się zmienia. Jeśli wejdę w inspektor i efekt, mogę sobie go edytować, kręcić, oddalać, przybliżać i tak dalej. I tu oczywiście są ustawienia kamery, o którym zrobiłem tutorial, który też jest pod filmikiem i można sobie go obejrzeć. Jeszcze jeden efekt, bo ten samouczek byłby niepełny. Wykorzystanie jeszcze tego naszego mark keyframe. Zobacz. Klikam sobie w tym miejscu na przykład, daję sobie keyframe. No i tutaj nic nie robię na przykład. Klikam sobie tutaj, daję jeszcze raz keyframe.
Muszę troszkę dalej, bo, bo tu trakowałem. Pach. I wybieram sobie jedno z tych przejść, które chcę. Najfaj-, najfajniej wychodzi planeta. Klikam dalej. Jeszcze raz zaznaczam. Daję planeta. Mogę sobie tutaj oddalić lub przybliżyć. Załóżmy, że sobie oddalę. I następnie znowu nowy, ponownie znowu keyframe i wracam do naturalnego widoku. I teraz jak mi to wyszło? Jestem na planecie. I w tym wypadku ten programik jest no super, bo można bardzo szybko zrobić bardzo fajne efekty wizualne i można zachwycać swoje oczy i oczy swoich widzów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzisiaj było tak luźno. Do widzenia z gestem, Jacek jestem i pamiętaj, bądź nieprzeciętny i kreatywny i w ogóle.